Dzisiaj zajmiemy się tym, z czym najczęściej mamy kłopot, czyli z przyjmowaniem dokumentów od naszych klientów, partnerów. Czyli jak klient może wysłać do Ciebie bezpieczny e-mail. Mamy rozwiązanie, które chcemy Państwu pokazać. Uważamy, że w tej chwili jest ono najprostsze na rynku. Jeśli nie masz jakichś bardzo rozbudowanych rozwiązań zabezpieczających, a zwykle małe i średnie firmy takich rzeczywiście nie posiadają, to być może to okienko pocztowe, takie okienko poczty szyfrowanej będzie dla Ciebie najlepszym rozwiązaniem. Jest to po prostu rodzaj linku, który przekazujesz do swoich klientów w mailu, w Messengerze, bądź wstawiasz taki formularz na stronę i każdy dokument wstawiony do tego okna formularza poczty będzie bezpiecznie zaszyfrowany i Tobie przekazany. Klient wysyła do Ciebie jakąś wiadomość i teraz zwykle wysyła on po prostu ją mailem, czyli w postaci jawnej, takiej, która jest w stanie i będzie w stanie do odczytania dla każdego, kto ten dokument przechwyci, albo na przykład wejdzie Ci na Twoją pocztę i będzie mógł sobie swobodnie załączniki czytać i wszystko, całą zawartość Twojej poczty. My tego nie chcemy, bo generalnie fakty są trochę takie, że musimy sami zadbać o to, żeby te nasze dokumenty były bezpieczne, głównie dlatego, że poczta elektroniczna to jest usługa zgodnie z przepisami przechowywania dokumentów, wysyłania i odbierania danych. Musimy zatem zadbać o to, żeby te dane były poufne, czyli żeby rzeczywiście nikt nie miał dostępu do treści tych dokumentów, żeby były integralne, czyli nie można było ich podmienić, zamienić, zmodyfikować, no i żebyśmy też mieli do nich dostęp i my, i tylko my, i nikt poza tym. Według RODO w ogóle korzystanie z usługi mailowej to jest w ogóle instytucja przetwarzania różnego rodzaju informacji, w tym danych osobowych. I to jest rzeczywiście element, który, na który też zwrócę Waszą uwagę, głównie dlatego, że przepisy mówią wprost w artykule piątym ustawy o ochronie danych, że dane osobowe muszą być przetwarzane w sposób, który zapewni odpowiednie bezpieczeństwo tych danych. A jeśli jesteś prawnikiem, tak jak ja, to oprócz tego musisz pamiętać też o artykule dwudziestym trzecim akurat naszym Kodeksu Radców Prawnych, który w ogóle mówi o tym, żeby zabezpieczać dokumenty także w formie elektronicznej, które zostaną nam przekazane i, którym, i które, które wymieniamy z naszymi klientami, tak żeby one właśnie były i miały zachowaną i zarówno poufność, jak i integralność, jak i też dostępność. Także mamy przepisy, to jest jedna rzecz, oczywiście musimy o tym pamiętać, ale druga rzecz, my po prostu praktycznie chcemy się nauczyć, jak klient może nam dokument, skan dowodu na przykład osobistego przekazać w sposób dla niego bezpieczny, a dla nas też taki, w którym zapewnimy to bezpieczeństwo profesjonalne klientowi. Oczywiście, tak jak mówię, wysłanie dokumentu zwykłą pocztą to jest po prostu jak wysłanie kartki, każdy może ją przeczytać i tak zresztą zwykle mówimy. Natomiast jeśli wyślę klient dokument i treść wiadomości poprzez nasz formularz, to jest tak, jakby kartkę włożył do koperty i tylko Ty i wyłącznie Ty, odbiorco, jeśli posiadasz ten link i jesteś u nas zarejestrowany w serwisie, bo tylko wtedy ten link będziesz, będzie dla Ciebie dostępny, będziesz mógł odczytać tą informację, którą klient Ci przekazał. Pokażę Państwu, jak to można w bardzo prosty sposób zrobić. Wystarczy tak naprawdę wejść na naszą stronę specfile kropka p l, zarejestrować się jako użytkownik. czternaście dni macie Państwo w ogóle za darmo korzystania z wszystkich funkcjonalności, również z prostego szyfrowania danych, ale między innymi jedną z funkcjonalności jest ten prosty link, który możecie sobie zebrać, zabrać po, z pulpitu, z waszego dashboardu, który będzie po zalogowaniu się do systemu. Pan Roman pisze, skąd mogę wziąć ten link? Panie Romanie, właśnie wystarczy, jeśli Pan się zarejestruje jako użytkownik Specfile'a, czyli na w w w kropka specfile kropka p l, dokona Pan rejestracji i od razu może Pan korzystać z wszystkich funkcjonalności systemu, szczególnie przez te czternaście dni bez żadnych opłat może Pan sprawdzić, czy to jest dla Pana. Ale jak już będziesz zalogowanym użytkownikiem i wejdziesz do naszego systemu, będziesz miał między innymi taki widok. Będziesz mógł pobrać po lewej stronie aplikację, tak żeby ona działała razem z Twoim systemem operacyjnym, ale nie musisz tego robić, albo będziesz mógł pobrać od razu to okienko pocztowe, czyli ten formularz, link, który będziesz mógł w każdej chwili przekazać do swojego klienta. Po prawej stronie macie taki widok, tu jest okienko pocztowe, zainstaluj na swojej stronie W W W, bo możesz też to okno zainstalować u siebie, bądź umieść, bądź pobierz ten link, pokazujemy go tutaj w tej czerwonej strzałce, do Twojego prywatnego, bezpiecznego formularza kontaktowego. Ten link będziesz przekazywać we wszystkich, we wszystkich tych miejscach właśnie, w których chcesz, żeby dokument, który ma do Ciebie przyjść od klienta, partnera, był zabezpieczony. Możesz to zrobić w taki sposób, jak pokazujemy tutaj na tym slajdzie, czyli możesz po prostu w mailu do klienta, z którym przed chwilą rozmawiałeś, wskazać mu, że proszę przesłać odpowiedni dokument w formularzu pod tym linkiem, zostaną one automatycznie zaszyfrowane i bezpiecznie przekazane do mnie. W ten sposób dane będą bezpieczne. I możesz oczywiście poinstruować klienta, że chodzi o to, żeby on przeciągnął dokument do tego okna, podał adres mailowy, którym się posługuje zwyczajowo w kontaktach z Tobą i dostanie też potwierdzenie, że odebrałeś ten dokument automatycznie. Czyli jedyne, co klient musi zrobić, to kliknąć w ten link, który zostanie dla Ciebie wygenerowany. Ty mu go wstawisz maila, on kliknie w ten link, pokaże mu się to, co widzicie po prawej stronie, czyli taki formularz, w którym może on zarówno napisać do Ciebie wiadomość, jak i dołączyć dokumenty. Dokumenty można dołączyć albo wybierając je z katalogu, albo przeciągając do tego okna w bardzo prosty sposób, dalej klikając komunikat wyślij bądź dalej. I w zasadzie to już jest wszystko. Zarówno treść tej wiadomości, jak i każdy załącznik, który będzie tutaj wskazany, będzie zaszyfrowany na Twoim komputerze, jeśli jesteś nadawcą, i w takiej postaci wysłany do odbiorcy, czyli do Ciebie, jeśli jesteś naszym użytkownikiem i posiadasz taki link. On będzie w ten sposób też bezpiecznie wyląduje w Twojej poczcie, gdziekolwiek tej poczty nie masz. Możesz mieć ją u dowolnego operatora, nawet operatora, który jest operatorem darmowym, takim jak Interia, Wirtualna Polska, Onet, bo wiesz doskonale, że wszystkie pliki, które tam posiadasz i nie są one zabezpieczone, to są widoczne oczywiście dla tych operatorów. Jeśli chcesz, żeby one nie były widoczne, żeby były tam w postaci zaszyfrowanej, chcesz mieć tą pocztę bezpieczną, to tym bardziej skorzystaj z tego naszego formularza. Pan Przemysław jeszcze pisze, czy wystarczy się zarejestrować i po zalogowaniu na stronie Specfile dostanę link do pobrania, który mogę wysłać w mailu? Dokładnie tak. Wystarczy się zarejestrować, zalogować i to, co pokazywałam wcześniej, jeśli Pan będzie zalogowany, będzie Pan miał taką, taki formularz okienka pocztowego i tutaj jest w środku pod tą, nad tą czerwoną strzałką taki link, który Pan kliknie i on się wygeneruje dla Pana. Także tak wygląda przekazanie tego linku w mailu, ale możecie to też zrobić w każdym messengerze, na Slacku, na Facebooku, w każdym miejscu, w którym komunikujecie się z klientem. Mówiłam jeszcze o tym, że ten formularz można bezpośrednio wstawić na swoją stronę, do tego też jest taki pewien kod, który też jest podany w tym samym miejscu i możecie go wstawić na swoją stronę internetową i wtedy ten formularz będzie u Was widoczny, dokładnie tak jak tutaj na tym slajdzie, czyli od razu będzie się otwierało okno bezpiecznej poczty. W tej chwili każdy z Was prawdopodobnie na swojej stronie internetowej posiada taki formularz, tylko posiada ten formularz w takiej postaci, że każdy dokument przekazany przez ten formularz jest jawny na wszystkich serwerach, przez które przechodzi, nigdzie nie jest zabezpieczany, także na Waszej poczcie. Więc to jest podstawowa różnica. Wstawiając ten formularz, gwarantujecie bezpieczeństwo tego dokumentu klientowi i poufność tego dokumentu, a jednocześnie dbacie też o własne bezpieczeństwo i o to, żeby w przyszłości nie dostawać kar, gdyby te dokumenty w jakikolwiek sposób opuściły Wasze skrzynki, bo po prostu one będą tam w postaci zaszyfrowanej. Jeśli ktoś się do nich dostanie, to będzie, będą one bezużyteczne. Tak działa zresztą szyfrowanie. Szyfrowanie działa właśnie dobrze dlatego, że zabezpiecza nam treść dokumentów. Pan Przemysław jeszcze pisze, a czy taki link mogę wysłać w jakiś inny sposób, na przykład w jakimś komunikatorze albo es em esem? Tak, oczywiście, może Pan wysłać w każdy, każdym dowolnym kanałem ten link. Może Pan wysłać właśnie komunikatorem na Facebooku, komunikatorem na Slacku, może Pan wysłać go w es em esie, każdy dowolny sposób. Czy to jest taki formularz kontaktowy, tylko szyfrujący, pyta Pani Blanka. Dokładnie tak, to znaczy każdy dokument, który tutaj zostanie przeciągnięty bądź wstawiony przez klienta i każda notatka, treść dokumentu, która też może być tutaj załączona, zostanie zaszyfrowana i w takiej postaci do Ciebie, do Ciebie przekazana. Czyli jeszcze raz, dokument lub tekst wprowadzony do tego okienka, zresztą taka informacja w tym okienku jest, zostanie zaszyfrowany w przeglądarce i wysłany w tej postaci do wskazanego odbiorcy. Tylko on będzie mógł odczytać przesłane informacje. I do użycia oczywiście, do, do szyfrowania użyta jest tutaj bardzo silna kryptografia kluczy publicznych i prywatnych. Myślę, że to będzie dla Państwa ważne, że to szyfrowanie jest po prostu standardem kryptografii, jednym z wskazanych do tego, żeby zabezpieczać dane. Jeszcze raz prześledźmy cały ten proces, żeby dla Państwa to było zrozumiałe i proste. Więc żeby wysłać taki mail do Państwa, klient musi po prostu kliknąć na ten link albo wejść w to okno, które będzie bezpiecznym formularzem do przesłania bezpiecznej poczty. Wystarczy, że przeciągnie dokument, widzicie Państwo tutaj do tego okienka, przeciągnij tutaj lub wybierz plik i następnie kliknie dalej. Pokaże mu się taki widok i klient tutaj ma do wyboru albo podać maila, co jest preferowane, czyli poda maila i otrzyma za każdym razem, jeśli odszyfrujemy jako odbiorca tą wiadomość, potwierdzenie, że odszyfrowaliśmy dokument. Bardzo przydatna rzecz, szczególnie wtedy, jeśli wiemy, że jesteśmy klientem albo partnerem, chcemy wiedzieć, kiedy dokumenty są odszyfrowywane przez, dru- przed, przez drugą stronę, więc do tych czynności może być to pomocne i istotne właściwie dla klienta. Więc jak poda nam adres mailowy, na pewno to potwierdzenie za każdym razem uzyska. Natomiast można też wysłać dokumenty szybciej, nie podając tego adresu mailowego, jednak wtedy nasz odbiorca otrzyma taką informację, jak Państwo tutaj widzą, że po prostu nadawca jest nieznany i będzie musiał z tym plikiem postępować ostrożnie, szczególnie jeśli nie zna nadawcy, od którego ten plik przechodzi. Lepiej, żeby go wcześniej po prostu przeskanował programem antywirusowym co najmniej. Ale zwykle jest tak, że klient podaje adres mailowy, więc mamy tutaj opcję zaznaczoną potwierdzenia mailem o każdym otwarciu pliku, podajemy adres, klikamy kontynuuj i dostajemy taką informację, że link kontynuacyjny został wysłany na adres, który wskazaliśmy. Musimy wejść do swojej poczty, kliknąć kontynuuj, bo dostaniemy taką informację. To będzie informacja, którą będziemy musieli kliknąć, dlatego żeby potwierdzić, że to my wysyłamy tą, tego właśnie maila. I ten mail zostanie wysłany do naszego odbiorcy, czyli do Twojej poczty jako odbierającego tą wiadomość. Za każdym razem, oczywiście, oczywiście w przypadku, kiedy zostanie ten list mail bądź treść wysłana, każdy nadawca otrzyma potwierdzenie nadania takiego maila. Bardzo ważne, czasem przydatne, szczególnie dla tych, kiedy, który, którzy potrzebują takiego potwierdzenia, żeby posiadać to w swojej dokumentacji.
Następnie jako odbiorca, do którego został wysłany ten, ten mail, dostajesz maila powiadamiającego o tym, że klient wysłał Ci informację i możesz bezpiecznie pobrać ten plik. Jeśli jesteś klientem Specfile'a, to ten plik odbierzesz zaszyfrowany, będziesz mógł go swoim hasłem odszyfrować, bądź możesz go od razu w przeglądarce odszyfrować bezpośrednio i się mu przyjrzeć. Mówiliśmy o tym, że każdy z klientów, który, który kliknie, że chce otrzymać powiadomienie na przykład o tym, że jego skan dowodu, który przesłał gdzieś do jakiejś instytucji, jest odszyfrowany, taką informację może uzyskać, jeśli zaznaczy właśnie w polu checkboxu, że chce otrzymać takie potwierdzenie i za każdym razem, kiedy druga strona odszyfruje ten dokument, otrzyma takie powiadomienie na maila, powiadomienie o otwarciu przesyłki szyfrowanej i to będzie informacja o tym, że takim, takim dniu taka i taka osoba, do której wysłaliśmy dokument, odszyfrowała ten dokument. Tak naprawdę to jest bardzo proste narzędzie, bo klient nawet nie zauważa, nie musi znać żadnych absolutnie technicznych aspektów tego szyfrowania, wystarczy po prostu, że przeciągnie dokument do okienka, wpisze swój adres mailowy i kliknie wyślij, a my jako odbiorcy otrzymujemy bezpieczny dokument, który po pierwsze w takiej postaci, czyli zaszyfrowanej, będzie leżał w naszej poczcie, tak jak powiedziałam, dowolnej poczcie, nawet jeśli mamy pocztę u operatorów, którzy mają maile darmowe. A po drugie, będziesz mógł też w każdej chwili po pierwsze właśnie go odszyfrować, się z nim zapoznać i po prostu odpowiedzieć dalej klientowi albo w bezpiecznej formie, jeśli on jest użytkownikiem Specfile'a, albo już zadzwonić do niego i poinformować, co w sprawie dalej będziesz robił, czy jak będzie dalej wyglądała wasza korespondencja. Szyfrowanie tak naprawdę jest o tyle ważne i ten aspekt, o którym dzisiaj mówimy, przekazywania poczty w ten sposób, jest istotny, dlatego że my jako przedsiębiorcy mamy sporo, sporo przepisów na głowie. Jednym z nich jest właśnie ochrona danych i jednym z sposobów zabezpieczania danych, które wskazane jest w RODO w artykule trzydziestym drugim, jest właśnie szyfrowanie. Jeśli będziecie szyfrować dokumenty, to też wiele aspektów bezpieczeństwa będzie na pewno dla Was bezpieczniejsze, to znaczy nie będzie trzeba na wiele elementów właśnie tych zabezpieczeń zwracać uwagi o tyle, że na przykład jeśli wyciekną Wam dane, które są zaszyfrowane, to pamiętajcie, że ten wyciek będzie na pewno nieprzyjemny, ale dane, które zostaną w ten sposób gdzieś przez intruzów, hakerów przechwycone, będą dla nich bezużyteczne, dlatego że zaszyfrowane dane nie będą mogły służyć im jako element szantażu, jako element, który będzie mógł wyłudzić pieniądze od Was za zwrot tych danych, dlatego że oni i tak nie zapoznają się z treścią tych dokumentów. Więc na przykład jeśli szyfrujecie dane i robicie backup, to jesteście chyba naprawdę w tej chwili najlepiej zabezpieczonym podmiotem, osobą i te możliwości rzeczywiście zabrania Wam tych danych się zmniejszają.
Tak jak powiedziałam, to bezpieczeństwo jest bardzo ważne, więc jeśli chcecie spełniać te normy rodowskie, czy chronić te dokumenty, zarówno te, które są wysyłane, czyli ten proces komunikacji chronić, jak i chronić też dokumenty przechowywane, otrzymywane od klientów, ograniczyć ryzyka finansowe, ryzyka szantażu czy ryzyka utraty reputacji, to na pewno to rozwiązanie będzie dla Was bardzo korzystne. Ja jeszcze na chwilę udostępnię Wam swój ekran i będę chciała przez chwilę pokazać Wam, jak wygląda to szyfrowanie w takiej postaci, w której to okienko przekazaliście klientowi. Klient będzie miał taki dokładnie widok. Przekazaliśmy klientowi okienko, załóżmy w poczcie, on klika na ten link, który został mu przesłany i będzie widział taką informację, że możesz zaszyfrować i wysłać plik do mnie. Ja tutaj jestem na koncie testowym. Tutaj za każdym razem będzie adres odbiorcy, który ten plik otrzyma. Klient może tutaj wysłać dokument, na przykład napisać w treści, że wysyłam dokument zgodnie z rozmową. Ten dokument może być oczywiście, zawierać wszelkie dane osobowe, jakieś informacje, które są poufne. Może ten dokument klient tutaj załączyć i dla przyspieszenia pokażę Wam, jak wygląda ten proces wysyłania tych danych. Po pierwsze, tak jak powiedziałam, jeszcze tylko wspomnę, że zarówno treść informacji będzie szyfrowana, jak i każdy załączony dokument, który tutaj wejdzie do tego okna. Klikamy dalej. To, co będzie widział klient, to będzie właśnie proszony o to, żeby podać odbiorcy swój adres mailowy po to, żeby ewentualnie utrzymać odpowiedź zwrotną. Jeśli klient tego nie zrobi, będzie chciał szybko wysłać dokument, czyli nie poda swojego adresu mailowego, będzie widział taki komunikat. Nadawca nie będzie znany, czyli będzie musiał potwierdzić, że ok, z tym się właśnie godzi. Kliknie potwierdź i dokument zostanie wysłany. Może pobrać sobie potwierdzenie takiego, nadania takiego dokumentu. To potwierdzenie dla nadawcy wygląda właśnie w ten sposób. Jest takim P D F-em, który potwierdza wysyłkę szyfrowanej, wykonanej z okienka pocztowego poczty i jest treść wiadomości, jeśli są załączniki, to też są one wskazane. I teraz oczywiście pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda po stronie odbiorcy. Odbiorca otrzyma taką informację na maila, w której będzie mógł zobaczyć, co nadawca mu wysyła. Dostaliśmy tutaj informację o tym, że przesyłka z dnia dwudziestego pierwszego czwartego dwudziestego siódmego o godzinie dziesiąta dziewiętnaście została wysłana z okienka pocztowego. Możemy wejść w to naszą wysyłkę i zobaczyć, co klient do nas wysyła. Zrobiliśmy wysyłkę nie podając adresu mailowego, więc jest ostrzeżenie, że nadawca jest nieznany. I w takim przypadku do pobrania pliku, odszyfrowaniu i odszyfrowania zaleca się przeskanowanie tego pliku w programie antywirusowym. Ten plik może sobie odbiorca, pamiętajmy, że on jest zaszyfrowany, pobrać.
zaszyfrowanego, wtedy spadnie Wam tutaj po lewej stronie do paska zadań i możemy sobie go odszyfrować, jeśli, bo jesteśmy klientem Specfile'a, więc mamy swoje hasło do odszyfrowania. Możecie też od razu przejść do tego okna, w którym możemy zobaczyć, gdzie jest ten plik i sobie go odszyfrować w przeglądarce, żeby zapoznać się z jego zawartością. Jeśli będziemy go właśnie w przeglądarce przeglądać, zobaczycie taki, taką informację, sukces, teraz możesz pobrać zaszyfrowany plik i się z nim zapoznać. Od razu będziecie mieli widok, wysyłam dokumenty zgodnie z rozmową, czyli widzimy, że to jest ta informacja, którą nam przesłał klient. To jest naprawdę bardzo proste, natomiast jeśli, jeśli będziecie klientem, jeśli chcecie jednak podać odbiorcy swój adres mailowy, to też wystarczy tutaj wskazać jakąś informację, którą chcemy przesłać do odbiorcy przez ten nasz bezpieczny formularz. Możemy wybrać jakiś plik, który będziemy wysyłać do odbiorcy, możemy kliknąć dalej. I teraz jeśli chcemy za każdym razem wiedzieć, kiedy odbiorca odszyfruje daną, dany załącznik, dany dokument, wystarczy, że klikniemy tutaj w checkbox, wpiszemy jakiś nasz adres mailowy, którym się posługujemy i klikamy kontynuuj wysyłkę. I w ten sposób klient otrzyma informację, że link kontynuacyjny został wysłany na ten adres, który on wskazał. Wystarczy kliknąć kontynuuj i zostanie wysłany do odbiorcy. Jest to bardzo prosta procedura. W zasadzie nie trzeba się tutaj niczego uczyć. Wystarczy, jeśli przekażecie link do klienta, on będzie mógł bezpiecznie Wam przekazać każdą informację o każdej treści, wysłać też w ten sposób dokument, załączyć ten dokument i bezpiecznie Wam przekazać. Większość z nas tak naprawdę ma strony internetowe i na tych stronach internetowych w różne tworzymy formularze, wskazujemy różnego rodzaju informacje, jak wysłać do nas bezpiecznie link. Chciałam Wam pokazać, jak to robią Duńczycy, bo my w Polsce jeszcze takich szyfrowanych maili nie jesteśmy, nie byliśmy do tej pory w stanie przekazać, ale zwróćcie uwagę na to, można na przykład w stopce czy w zakładce kontakt wskazać zwykły mail, którym możemy przesłać do siebie wiadomość, ale możecie też na właśnie wstawić ten link, który, o którym Wam mówiłam i napisać, że to jest bezpieczne wysyłanie poczty i wtedy, tak jak tutaj po lewej stronie na pierwszym przykładzie Let us call you, możecie wstawić po prostu taki link, który po kliknięciu pojawi się ta strona z formularzem kontaktowym i klient będzie mógł bezpiecznie przekazać Wam każdą wiadomość. W różny sposób to klienci robią, to może być też na przykład wskazane, tak jak tutaj po prawej stronie, bezpieczna poczta, możesz do nas wysłać każdy bezpieczny mail i na przykład jest to jakiś baner, który jak się klika, przenosi na stronę formularza bezpiecznej poczty, bądź może to być tutaj, jak w tym trzecim przykładzie na dole, wyślij bezpieczną wiadomość mail za pośrednictwem formularza, klikamy link, przenosi nas na bezpieczny formularz i jesteśmy jako klienci w bezpiecznym miejscu, w którym możemy przekazać taką informację do odbiorcy. Jest to bardzo proste, intuicyjne rozwiązanie. Mam nadzieję, że zdążyłam w tych kilka minut Państwu go wyjaśnić. Tak jak mówię, link albo formularz, albo możemy przekazać link dowolnym sposobem, albo możemy wstawić ten formularz na swoją stronę W W W, tak żeby rzeczywiście każdy klient, partner mógł nam wysłać każdy dokument, nawet z tą treścią, którą chce chronić, w bezpieczny sposób, a my będziemy mogli go na swoim mailu bezpiecznie przechowywać, ale też się z nim zapoznać i go sobie odczytać. Pani Magda jeszcze pyta, jaka jest cena produktu. To jest bardzo dobre pytanie na koniec. Pani Magdo, jedenaście dziewięćdziesiąt netto na miesiąc. Może Pani korzystać z tego formularza i z wszystkich narzędzi Specfile, także ta cena nie jest duża, a bezpieczeństwo rzeczywiście jest bardzo e, duże, jeśli chodzi o tą niewielką inwestycję. Tak, Pan Rafał pisze też, ile kosztuje taki link, jedenaście dziewięćdziesiąt netto. Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że to było dla Państwa przydatne i zrozumiałe. Troszkę przeciągnęło nam się to spotkanie, miało być piętnaście minut, ale jest dwadzieścia pięć. Bardzo Państwu dziękuję za to dzisiejsze przybycie i tą krótką, te krótkie spotkanie z nami. Korzystajcie Państwo z tych narzędzi, które zabezpieczają, pozwalają bezpiecznie przekazywać dokumenty, bezpiecznie komunikować się, tak żebyśmy nie musieli rzeczywiście później płacić wysokich kar za te wycieki, bo jest ich rzeczywiście coraz więcej, właściwie dzień po dniu o tym słyszymy. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, życzę Państwu udanego dnia i wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Dziękuję. Pan Tadeusz.